Gospodarzem programu jest Karol, Piotr, Marcin, Bernardyn i Piotr.
Witam, dzień dobry. Rzecz się dzieje na ulicy, lekko podchmielony jegomość puka. Heniu, Heniek! Podchodzi policjant, mówi, co pan tu robi? No pukam, Henia, ale czeka pan, odsuń się pan. Wyjął pałę. Lubimy opowieści o pijaczkach i o policji, więc mamy. Dobrze, Marku, jesteście różne rzeczy, jakbyś przedstawił nam swoich kolegów.
Ze mną są Michał i Bernard.
Panowie kibice, panowie biją, ale nie tylko uśmiechają się, tak?
Jak najbardziej. Dokładnie tak.
Czyli tak naprawdę od serca.
No tak od serca, to no z naciskiem no, lepiej się jednak łezka czasami poleci, jeżeli fajnie jest. Dokładnie tak.
I przedstawisz swoich kolegów? Kibiców?
Jasne. Ja jestem Piotr, obok mnie Marcin kolega, tak, z Pruszkowa i Piotr Piaseczno.
Pruszków? Brawo panowie.